Cześć, dziś pokażę Ci nową metodę na dodawanie tekstów czy też innych elementów, takich jak na przykład dźwięk, do filmu w Canvie. A więc przechodzimy do sekcji filmy. Tutaj musisz wybrać rozmiar swojego filmu. Ja wybiorę standardowy, czyli 1920 na 1080 pikseli. Następnie musisz przesłać swój film do Canvy, a więc klikamy przesyłanie, prześlij pliki, wybierz plik wideo i otwórz. Przenosimy nagranie do projektu. Prawy przycisk myszy, ustaw wideo jako tło i teraz dodajemy sobie jakiś tekst. A więc po lewej stronie klikamy tekst, dodaj nagłówek i wpiszmy sobie jakiś napis. Ctrl C, Ctrl V, dodajemy sobie drugi tekst i znowu Ctrl C, Ctrl V, tekst trzeci. Dodajmy sobie jeszcze może przycisk subskrybuj, a więc znowu Ctrl C, Ctrl V. Pomniejszmy to sobie z Altem. Dodajmy do tego jakiś dzwoneczek, a więc przechodzimy do elementów. Wpisujemy dzwoneczek i dodajmy sobie na przykład tą animację. I dodajmy sobie łapkę, która klika w te dwa przyciski. A więc wpiszmy sobie tutaj tym razem ręka. I wybierzmy sobie może tą animację. Ctrl C, Ctrl V i w tym miejscu. Teraz zaznaczamy wszystkie te elementy na projekcie. Prawy przycisk myszy i klikamy Pokaż czas. Jak widzimy, nad linią czasu filmu pojawiła nam się sekcja z elementami. Klikamy w tym miejscu, by oddzielić każdy z tych elementów, które zaznaczyliśmy. I standardowo mamy tutaj ustawione, że każdy element jest na naszym filmie od początku do końca. Dlatego najpierw kliknijmy w jeden z którychś elementów. Jak widzimy, zaznaczyło nam ten prostokąt pod napisem subskrybuj, a więc ustawmy go tak, żeby pojawił się on pod koniec tego filmu. Klikamy na drugi element. Jak widzimy, mamy tutaj dzwoneczek, a więc też przesuńmy mniej więcej w to miejsce. Klikamy kolejny element. Tutaj pojawiła nam się rączka, a więc animacja tej rączki niech zacznie się w momencie, gdy pojawi się przycisk subskrybuj i niech ta animacja skończy się powiedzmy w tym momencie. Klikamy kolejny element, jest to tekst 1, niech zakończy się w tym momencie. Tekst 2 niech zacznie się od tego momentu i zakończy w tym momencie. Tekst trzeci niech pojawi się w tym momencie i zakończy w tym momencie. I tekst subskrybuj ustawmy sobie w tym miejscu. Druga rączka niech zacznie się w momencie, kiedy zakończy się animacja pierwszej. Ok, więc sprawdźmy, jak to będzie wyglądało.
Dodam sobie tutaj jeszcze jakieś dźwięki, a więc przesyłanie. Przechodzę do sekcji audio. Tutaj mam wgranych kilka dźwięków. Wybiorę sobie tutaj klik myszki. Przenoszę do projektu. Jak widzimy, tutaj ciężko jest przenieść ten dźwięk w prawo, więc po prawej stronie mamy tutaj taką ikonę, powiększanie strony. Klikam w nią i przesuwam ten suwak trochę w prawo. Jak widzimy, oś czasu się trochę powiększyła, więc teraz będzie mi trochę łatwiej przesunąć ten efekt, a więc klikam i przenoszę tutaj w miejsce, w którym klikam subskrybuj. Myślę, że ta animacja nie musi tak długo trwać, a więc skrócę ją do tego momentu. I w tym miejscu dodam sobie jeszcze efekt dzwoneczka. A więc jest to nowa funkcja Canvy. Wcześniej ustawienie elementów w odpowiednim momencie wymagało podzielenia filmu na wiele części, co było bardziej pracochłonne. Teraz edycja filmów w Canvie jest o wiele prostsza. Teraz wystarczy kliknąć udostępnij, pobierz i pobierz. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Cześć!